Wow, nowy klub HDRO muszę tam wbić.
A jeśli ty chcesz dołączyć do mojego klubu, wpisz ten znacznik klubu i będziesz w moim klubie. Bardzo dużo fajnych rzeczy, rozmawiamy sobie, bardzo serdecznie polecam. Czy skrzynki powrócą do Brawl Stars? Widzowie, dzisiaj się tego dowiecie w tym odcinku, więc siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Czy skrzynki powrócą do Brawl Stars? To jest dzisiejszy temat. Czy te właśnie skrzynki powrócą do Brawl Stars? Yy, te, no już rok ich nie ma tak naprawdę w Brawl Starsie, więc równo tak naprawdę to będzie rok niedługo. Nie będzie ich w Brawl, znaczy nie ma ich w Brawl Starsie. Yy. Niestety twórcy gry po prostu je usunęli, nie ma ich i za chwilę wam powiem, czy y, powrócą kiedyś, znaczy czy na razie są plany, y, żeby powróciły skrzynki. Na razie teraz, y, ale zanim powiem jeszcze, wpadajcie na TikToka siemaziom, a skrzynki nie powrócą. Skrzynki na razie nie ma takich planów, żeby skrzynki powróciły, y, więc no niestety. Niestety na razie skrzynek nie będzie, więc tyle wam mogę powiedzieć. No, moim zdaniem jest słabo, bo stardropy są ogólnie, ja nie lubię jakoś mega stardropów. No, jakby wolałem skrzynki. Skrzynki były zawsze takie fajne. A ten to jest takie, nie chcę mówić brzydko, ale takie wielkie gówno. Mm, takie jedno wielkie gówno po prostu. Mm, moim zdaniem skrzynki są takie trochę zrąbane. Mm. Mm, znaczy, ja, nie jakie skrzynki, stardropy, przepraszam widzowie. Stardropy są zrąbane moim zdaniem. Ym, ja wolałem po prostu, widzowie, skrzynki, bo to też w sercu oczywiście raczej każdego, kto grał w Brawl Starsa, bo ogólnie ja wtedy bardziej oglądałem Brawl Starsa, miałem zainstalowanego, ale mm, miałem inne konto, więc no tyle powiem. Ja miałem inne konto wtedy. To jest moje drugie tak naprawdę konto, na którym po prostu teraz gram dużo. No ale no, kiedyś na innym koncie były skrzynki, ale mam ogólnie tam chyba z dziesięć zadymiarzy, bo tam już pod koniec skrzynek tak naprawdę zaczynałem grać. Więc tyle wam powiem. No, skrzynki zawsze oczywiście w pamięci, nie? Żeby nie było, nie? Skrzynki w pamięci zawsze będą i no raczej już do końca właśnie będą, do końca Brawl Stars, bo oczywiście kiedyś Brawl Stars się skończy, ja teraz nie chcę was tutaj, wiesz, wiecie, ten nastroszyć czy coś, ale No to akurat jest wiadomo, każda gra się kiedyś kończy, nie? Dzisiaj taki smutniejszy odcinek trochę, bo no chciałem też naruszyć ten temat, bo widzę, że dużo osób właśnie na polskim YouTubie nagrywa, czy skrzynki powrócą do Brawl Stars, no to ja też właśnie to nagrałem. No i już dałem wam odpowiedź, jak na razie yy, skrzynki nie powrócą do Brawl Stars. No niestety nie powrócą, widzowie, do Brawl Stars. Yy, tyle wam mogę powiedzieć tak naprawdę, nie, no bo jakby nie mam tutaj więcej informacji. Na, na przykład w Chinach, yy, w Chinach tam się bardzo dużo dzieje, ale no w Polsce jakby no nie, no znaczy wiecie, w normalnym naszym Brawl Starsie, no to praktycznie nic nie ma, ale sezon niedługo nowy będą, dopiero tyle kontentu będzie, będzie nowy sezon, nie? No tyle nerwów można. No i co, no tyle wam chyba powiedziałem już dużo o tym. No mogę wam powiedzieć, na, że skrzynki, że myślę, że na razie nie powrócą właśnie. Nie ma szans na to, żeby powróciły. Nie myślę, w ogóle się, żeby one, żeby one nie liczcie na to, żeby one na razie powróciły, bo nie powrócą, widzowie, nie powrócą, no co wam powiem, nie powiem wam, nie powrócą. Niestety na razie skrzynki. Więc to, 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 to tyle o skrzynkach, ale no ogólnie skrzynki były, znaczy miały swoje znaczenie, były bardzo fajne skrzynki. No i co, no widzowie, bardzo lubiłem skrzynki. Hmm, ale niestety ich zabrakło. Takie pamięci skrzynki, widzowie, no zawsze będą skrzynki. No tyle powiem, nie, bo co ja więcej mogę wam powiedzieć. No, no dzisiaj taki e, taki odcinek, ale niedługo będzie bardzo fajny odcinek. Jeszcze jutro będzie o newsach w Brawl Starsie, to co się dzieje w Chinach, więc ja wam nie mówię w ogóle, co się dzieje teraz w Chinach, bo jutro się dowiecie wszystkiego jak niezwykle. Więc jakby chcecie odcinku, albo na pewno możliwe, że będę wstawiał właśnie filmy, widzowie teraz możliwe, że będę wstawiał filmy co dwa dni, bo tak naprawdę nie wyrabiam, ledwo wyrabiam z filmami, trochę już nie dużo już nie wyrabiam, nie wyrobiłem się. No to to robi się no, co dwa dni, czasami codziennie. No, to tak będzie wyglądać. Widzowie, mam nadzieję, że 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 nie zaczekam dalej na Wstawianie raz. Ale no postaram się, bo ja robię tak, że ja dwa, jeden dzień nagrywam dwa filmy ogólnie. Więc no tak, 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 tak to wygląda, nie? Dwa filmy w jeden dzień muszę nagrać, żeby były na kolejny, nie? No więc to już ten newsy, jak są newsy, no to nagrywam w ten dzień, kiedy poznałem te newsy, nie? Ale tak, to to, no to jest yy, słabo. Znaczy muszę dwa filmy na dzień, yy, jakby ten, jak chcę codziennie, a tak no to mogę sobie jeden dzień na jeden dzień, jak będę co dwa dni wstawiał, więc na moim kanale od dzisiaj będzie tak różnie. Czasami będzie codziennie, znaczy będzie taki ten, a czasami na przykład będą co dwa dni, ale już na pewno nie będzie co trzy dni, a jak coś się wydarzy, no to będę was mm, informował na karcie społeczności. Mm, na karcie społeczności to wiecie, bo może będę chory czy coś, no bo teraz dużo chorób jest bardzo. Mm, no to na pewno wam ym, napiszę na karcie społeczności. Ym, więc no tyle wam powiem. Ben, wszystko będzie na karcie społeczności lub na Instagramie, więc polecam bardzo serdecznie właśnie też wbić na mojego Instagrama hydro dwa zero. No i widzowie, moja ostateczna właśnie decyzja, znaczy tak naprawdę nie moja, tylko jakby zakończenie tego filmu, uznajmy po prostu, że skrzynki już nie powrócą.